Chodzimy. Tędy, tak? To idziemy przez tu. Patologia, ta. Tędy. Przez gałęzie. Kurde, ostre tu są gałęzie. Jakieś kolce mają. Dobra. Okej. A tutaj jest to przejście. Okej. Przechodzimy przez to. Okej, spróbujemy się. Wchodzimy. Nie, tu wycięliśmy dziurę. Włamujemy się tutaj i wychodzimy dziurą, którą wycięliśmy wcześniej. Okej. Okej, i gdzie to jest? Tu pod choinką. Tu pod, tutaj, tutaj, tutaj. Chodź. Tutaj jest. To jest wyjście. To, co wycięliśmy. Ech. Dawaj, wychodź. Alex? Co ty robisz tam?
Wywaliło.
Chodź.
Kim jesteś? A, co to?
Nie, i jego mama nas zaprosiła dzisiaj. Byliśmy w kinie i zaprosiła nas do domu.
Wiem, Alex mi mówił, opowiadał.
No.
Mniej więcej.
No.